Przepychanki i wojenki. Tak zdefiniowalibyśmy ostatnie dni w polskiej polityce, bo po wyborach emocje jeszcze nie ostygły, a co więcej zaczyna się rozliczanie, konflikty i potencjalne zmiany stron, które dzieją się tak naprawdę po całej stronie politycznej. No i co? No po prostu wyniki wyborcze definiują nowe przyjaźnie oraz rozpady starych. Więc w tym filmie o tym porozmawiamy. Porozmawiamy o prezydencie Andrzeju Dudzie, który robi teraz rzeczy i jest bardzo ciekawą postacią, na którą należy patrzeć. Porozmawiamy o Konfederacji, która ma swoją małą aferkę. Porozmawiamy o wewnętrznej sytuacji PiSu, o minie, którą potencjalnie PiS na opozycję zostawił, czy celowo, czy nie, to inna sprawa, ale mina może wybuchnąć tak czy siak. I opowiemy wam o tym, co się po prostu dzieje, bo dzieją się rzeczy absolutnie niesamowite. Więc bez zbędnego przedłużania zostawcie lajka, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy. Zachęcamy serdecznie do zerknięcia w naszego Patronite'a. Dziękujemy serdecznie naszym patronom i lećmy do materiału. I zacznijmy sobie od podstaw, czyli Andrzeja Dudy, który ostatnimi czasy ma bardzo dużą władzę w polskiej polityce i duży wpływ na to, jak będzie ona wyglądać. Ma przed sobą ważne decyzje. No i w ramach tych jego kompetencji stało się ostatnio parę ciekawych rzeczy. Po pierwsze, odbyło się spotkanie Andrzeja Dudy z premierem Mateuszem Morawieckim. Z tego wszystkiego poszła teoria, że jest to spotkanie dotyczące no już tego, jakie teraz kroki po wyborach należy podjąć i jak Andrzej Duda też się zachowa. Gdzieś tam powiedzmy, że był to styk między PiSem a prezydentem, co nie byłoby niczym dziwnym, tak? W sensie, że są to jakieś ustalane rzeczy. Oczywiście no sugerowałoby to już jakieś rozwiązania potencjalne i część ludzi okrzyknęła, że Andrzej Duda już wie, co zrobi i tak naprawdę cała reszta nie ma znaczenia. Andrzej Duda już ma strategię, którą z PiSem uzgodnił, a przynajmniej PiSowi strategię przekazał. Pałac Prezydencki z kolei absolutnie dementuje i twierdzi, że to było rutynowe spotkanie, które po prostu, wiecie, robimy rutynowe spotkania. A co więcej, Mastalerek, o którym jeszcze dzisiaj porozmawiamy, to jest doradca Andrzeja Dudy, ale potencjalnie będzie miał zaraz dużo ważniejszą funkcję, bo będzie prawdopodobnie szefem gabinetu. W wywiadzie powiedział, że on jakby normalnie nie zdradza, o czym są te rozmowy, ale to była rutynowa rozmowa i on wyjątkowo zdradzi, o czym była, dlatego że no jakby są teorie spiskowe jego zdaniem i że było to spotkanie dotyczące prezydencji Polski oraz tego, że Polska będzie orientowała się na Stany Zjednoczone w polityce międzynarodowej. Jest jakaś odpowiedź, co to było, aczkolwiek dużo ludzi dalej nie jest przekonanych i dalej uważa, że była to rozmowa dotycząca no właśnie tego, żeby po prostu uzgodnić z PiSem jakieś rzeczy w kontekście nadchodzących tygodni. Jak było naprawdę, oczywiście się nie dowiemy, ale żeby jakoś zrównoważyć to wszystko, no to z drugiej strony jest informacja teraz o tym, że Andrzej Duda zaprosił przedstawicieli wszystkich komitetów do siebie po to, żeby porozmawiać w tym tygodniu. I w przyszłym tygodniu po kolei, pojedynczo będą przychodzić do prezydenta i będą ustalać jakieś rzeczy. Mają być to takie konsultacje dotyczące właśnie tego prawdopodobnie, kto ma zostać wyznaczony na premiera, kto z kim będzie tworzył większość i tak dalej, i tak dalej. Pytanie brzmi, na ile są to ważne konsultacje, na ile jest jakaś przymiarka i mierzenie sił z prezydentem, a na ile jest to po prostu kwestia taka no, czysto symboliczna i wizerunkowa dla Andrzeja Dudy. No nie dowiemy się, aczkolwiek te spotkania mają być, więc jakieś relacje z nich może będą i może będziemy dowiadywać się czegoś więcej. W każdym razie Andrzej Duda tutaj rusza, ale jednocześnie nie ma co się spodziewać, że jakoś szybko Sejm zostanie zwołany, bo do czternastego listopada według znowu Mastalerka trwa kadencja Sejmu, więc jakby do tego czasu w sumie nie ma powodu, żeby takie spotkanie czy takie obrady zwoływać. Więc trochę sobie jeszcze poczekamy na początek takiej oficjalnej zabawy. I mówimy tak o tym wywiadzie z Mastalerkiem, bo tam padło naprawdę dużo ciekawych konkretów, które on jakby powiedział, więc spoko. Jedną z najciekawszych rzeczy, jaką można usłyszeć, która bardzo wzbudziła emocje w ogóle w takiej, no wiecie, tej politycznej banieczce, było to, jak odpowiedział na pytanie, czy Jarosław Kaczyński powinien odejść na emeryturę, powiedział tak. Potem pod koniec wywiadu mówił, że no ale za półtora roku może, no w On sam mówi, że chce odejść i tak dalej, ale to tutaj nie ma znaczenia, bo on powiedział tak. Tutaj sztuczka polega na tym, że dużo ludzi zaczęło jakoś próbować interpretować te słowa, no bo wiecie, jest taka teoria, no bo on jest powiązany z Andrzejem Dudą, ale to jest na tyle mocna wypowiedź, że raczej bez konsultacji z nim, albo przynajmniej bez takiego, wiecie, cichego przyzwolenia, cokolwiek, powiedzenie takich słów byłoby dosyć ryzykowne. Więc istnieje pewne założenie, że jest to jakaś taka oficjalna linia, powiedzmy gdzieś tam prezydenta, czy w ogóle Pałacu Prezydenckiego i jest to jakieś takie wbicie szpili w stronę Jarosława Kaczyńskiego. Nie ma co się dziwić temu, że ta teoria jest tak odbierana, no bo faktycznie to jest dosyć mocne zdanie, takie wiecie, powiedziane wprost. Wydaje nam się, że z jednej strony nie można go przeceniać też, nie? Bo jest to po prostu jakaś tam szpila, ale z drugiej strony może też pokazywać pewien trend, jeśli chodzi o Andrzeja Dudę. Znaczy, że Andrzej Duda staje się dużo silniejszą postacią w PiSie, czy w ogóle w tym, wiecie, obozie Zjednoczonej Prawicy, niż był wcześniej, no bo teraz jako jedyny tak naprawdę z tego całego ugrupowania ma jakąś taką prawdziwą, realną władzę i może realnie wpływać i przeszkadzać na przykład opozycji w tym, żeby podejmować jakieś decyzje. Więc taki sygnał wysłany w stronę PiSu, że tutaj, wiecie, nie jest jakoś tak idealnie, że on jednak robi konsultacje ze wszystkimi, że wbija szpilę Kaczyńskiemu, może być mocnym sygnałem. Tylko jakie teorie nam z tego rosną? Bo my widzimy dwie podstawowe, z czego z pierwszą się nie do końca zgadzamy, z drugą się zgadzamy bardziej, ale one teoretycznie mogą działać naraz. No bo opcja pierwsza jest taka, że Duda chce pokazać, że jest gotowy dogadywać się z opozycją, że jest gotowy współpracować z opozycją na dobrych warunkach, że jakby jest w stanie tak trochę przejść na stronę opozycyjną i teraz właśnie dlatego wysyła takie sygnały. My oczywiście w tę teorię nie wierzymy, bo uważamy, że Andrzej Duda ma swoje poglądy, które są sprzeczne z tymi, które będzie prezentowała opozycja. Dalej jest połączony ze środowiskiem PiSu, dalej to tam ma jakby jakieś swoje zaplecze, dalej to tam ma swoich ludzi i to do tej partii jest mu bliżej. Do tego nie widzimy powodu, dlaczego Duda miałby przechodzić na stronę opozycji, no bo sobie co by z tego zyskał? Absolutnie nic. To nie jest tak, że ludzie po stronie opozycji polubią nagle Andrzeja Dudę i będą, wiecie, wielkimi fanami Andrzeja Dudy i wszystko mu zapomną. I to jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że no jakby wiecie, politycy raczej nie będą go lubić. Ciężko jest nam wyobrazić sobie to połączenie, przez które nagle miałoby być tak super. Średnio w to wierzymy. Druga teoria dla nas jest taka, że Andrzej Duda, jako że wzmacnia się w tym obozie rządzącym, nie? Właściwie teraz w obozie opozycyjnym, obozie PiSu po prostu, to po prostu chce pokazać swoją pozycję, trochę chce pokazać to, że trzeba się z nim liczyć i że to nie jest do końca tak, że on zrobi wszystko to, co wyśle mu po prostu PiS do zrobienia. Że Andrzej Duda jest suwerenny, że Andrzej Duda może czasami wbić szpilę Kaczyńskiemu, że Andrzej Duda może czasami tutaj zagadać do opozycji w takim milszym tonie i żeby mieli taką świadomość, że Andrzej Duda ma jakąś alternatywę i zawsze może postąpić inaczej, żeby, wiecie, jakby jego pozycja po prostu w tym środowisku rosła, co nie jest dziwne, bo ma idealną sytuację do budowania jakiejś swojej pozycji. I wydaje nam się, że to ta druga opcja jest taka bardziej prawdopodobna i bardziej prawdziwa, przez to, że Andrzejowi Dudzie jest bliżej do PiSu, to raczej z nimi będzie chciał jakoś współpracować, z nimi rozmawiać i ewentualnie u nich budować swoje wpływy. Ale oczywiście no jest szansa na to, że będzie chciał się bardzo mocno dogadywać z opozycją, chociaż to będzie można bardzo łatwo de facto zweryfikować, no bo zobaczymy to po tym, kogo wybierze na potencjalnego premiera, kogo wyznaczy do misji tworzenia rządu. Jeśli wiecie, wyjdzie i powie Donald Tusk, bo tak mi wyszło, że on ma największe poparcie, no to faktycznie może będzie trzeba zakładać, że Andrzej Duda gdzieś tam chce się z opozycją dogadywać, ale raczej średnio w to wierzymy. I zanim przejdziemy do historii rozpadowych, to jeszcze dwie takie rzeczy, które byśmy wrzucili tutaj w tym segmencie. Po pierwsze, PiS i P S L, czyli rząd, o którym wszyscy mówią, że o Jezu, a jak będzie rząd P S L-u i PiSu, a jak nie będzie i tak dalej. Jeśli chcecie znać naszą opinię na temat tego, czy PiS i P S L wejdą razem w rząd, to w naszej opinii szanse są bardzo niskie. Władysław Kosiniak-Kamysz w tym momencie to już zaprzecza temu średnio raz na zdanie, dosłownie Co któreś zdanie, którą wypowiada teraz, to, to musi być powiedzenie nie pójdziemy z PiSem. Trzecia droga albo trzecia kadencja PiSu, to było nasze hasło wyborcze i nie złamiemy go. Więc ciężko nam sobie wyobrazić, czemu mieliby wejść w koalicję z PiSem. Szczególnie w sytuacji, kiedy to nawet, wiecie, jakby ta większość, to nawet nie ratowałoby PiSu prawdopodobnie w tej sytuacji. Nawet gdyby Kosiniak-Kamysz dostał tego premiera, nie? Gdzie on mówi wprost, że nawet za premiera go nie kupią, żadna oferta go nie kupi. Dalej byłby premierem, mając dużo mniejszą partię i to tak naprawdę dalej potrzebowałby zgody PiSu na wszystko, co robi. Nie widzimy tego sensowności, tego zagrania dla P S L-u po prostu do końca. I wydaje nam się, że cała ta narracja o koalicji P S L PiS jest tworzona na użytek wewnętrzny PiSu, to znaczy do ich wyborców, żeby cały czas jeszcze budować jakąś nadzieję i jakieś takie, wiecie, oczekiwania, że to jest możliwe do spełnienia, bo ciężko nam sobie po prostu wyobrazić, żeby do tej koalicji mogło dojść. To jest stanowisko Orba na ten moment. I druga sprawa, w ogóle nie związana z tym, ale po prostu chcieliśmy dziś o tym powiedzieć. Ciekawa kwestia, którą my widzimy jako pewną minę, która została zostawiona na opozycji. Bo wiecie, opozycja to jest na etapie, gdzie jacyś tam ludzie z opozycji mówią: o mój Boże, budżet się nie zepnie, budżet, trzeba usunąć państwo polskie, bo nas nie stać na państwo polskie. I ogólnie lecą takimi rzeczami, nie? W sensie spoko, jakby to jest jakaś tam rzecz, to, to się okaże, jak dojdą do władzy faktycznie, zobaczymy, czy tak to działa, czy nie. A teraz kończąc te wątki ogólne, przechodząc do wątków konkretnie rozpadowych, bo są dla nas niesamowite. Zacznijmy od tego bardziej spektakularnego rozpadu i tego bardziej pewnego rozpadu na wielu poziomach. Konfederacja. W Konfederacji dzieją się obecnie rzeczy niestworzone, znaczy niestworzone, niesamowite, niestworzone to może złe słowo, bo widzicie, no jakby wszyscy wiemy, Janusz Korwin-Mikke nie wszedł do Sejmu. I to przegrał z panią Bosak, która nie prowadziła kampanii, bo była w ciąży. Warto to podkreślać, bo to całkiem śmieszne. Korwin po tym jak przegrał, no to się strasznie wkurzył. Wkurzył się strasznie, ale próbował pokazać, że się nie wkurza, nie? Mówił, że to wyborcom powinno zależeć, żebym to ja był u władzy, a nie mi, ja to mam gdzieś. Ale był wkurzony, ewidentnie to było widać. No i on sobie był tam wkurzony, gdzieś tam poszły oskarżenia, że obraził y, panią Karinę Bosak, pan Bosak zaczął się wypowiadać tak niefajnie i tak dalej. No i jakby skończyło się wszystko nie przez to oczywiście, ale jakby pewnie miało to swój wpływ. Tym, że Janusz Korwin-Mikke został wezwany na sąd partyjny, który go zawiesił w tam no, partii, a także usunął z Rady Liderów Konfederacji, taki organ Konfederacji. No i Janusz Korwin-Mikke yy, się wkurzył w swoim stylu, nie? No i jakby on się wkurzył. Ale poza tym, że Janusz Korwin-Mikke się wkurzył, to wkurzyło się dużo korwinistów. No bo że jak to tak, jak to zawieszać Janusza Korwina-Mikkego, może on ma kontrowersyjne poglądy, ale liczy się program partii czy coś. Nie, nieważne. Korwiniści się wkurzyli, no i zaczęli atakować ludzi wewnątrz Konfederacji, tak się jakby zaczepiać ich słownie i tak dalej, w tym, w tym kontekście atakować. Ogólnie nie jest dobrze, kiedy twoja partia chwilę po wyborach, których no nie dowiodłeś dobrego wyniku, więc emocje są napięte, zaczyna się kłócić i obrażać wewnętrznie, szczególnie jeśli jest to Konfederacja, która jest złożona z bardzo różnych ugrupowań i to wszystko tak trzymają takie cienkie szwy, które jak zaczną pękać, to mogło może tak być, taki pójść, taki szew, tak wiecie, od góry do dołu, tak, że cały naraz. Nie mam pojęcia, jak to zademonstrować, pewnie wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie, to jest zawsze ryzykowne. Ale moment, w którym to przestaje być po prostu atakowanie się nawzajem takie ideowe, a zaczyna być wyciąganie tego, kto zdradził żonę z kim w Konfederacji wewnątrz, w konserwatywnej partii, przypomnijmy, no to zaczyna robić się zdecydowanie ciekawiej. Z wniosków, które my wyciągamy z Twittera w tym momencie, z tego, co się dzieje tam po tej konfederackiej stronie, to wychodzi nam, że jest jakaś legendarna działaczka partii Korwin, która jakby no naprawdę w tango poszła z w ogóle masą ważnych osób w Konfederacji. Wiecie, tam się gdzieś nawet jakieś nazwisko Mentzena pojawia, tylko my nie wiemy absolutnie, czy to on coś ma z tym wspólnego, bo to bardzo taka wewnętrzna wojna Konfederacji w tym momencie. Rzecznik Konfederacji mówi mediom coś w stylu, bo to są prywatne sprawy, nie będziemy o tym rozmawiać. Na co media mają takie, ale to lata po Twitterze, mordo, w sensie, a weź tam powiedz coś. Ale nie, nie za bardzo. Więc jakby są to wewnętrzne sprawy Konfederacji, powiedzmy, które bardzo wypłynęły na wierzch i teraz jakby są po pierwsze strasznie śmieszne, a po drugie nie działają dobrze wizerunkowo na tą poważną, prawda, konserwatywną partię, którą Konfederacja się kreowała. Więc jest naprawdę srogi przypał, mówiąc lekko. Do tego wszystkiego dochodzi Korwin, który coraz bardziej puszcza takie oczko i takie znaki, że a może on założy swoją własną partię, w sumie go nie chcą w Konfederacji, co nas nie dziwić, zdziwiłoby nas, gdyby nie założył własnej partii, bo Janusz Korwin-Mikke jest znany z zakładania nowych partii, kiedy wyrzucą go ze starych partii, które on zakładał. Przeszłość Korwina tak naprawdę. Więc wiecie, to, to też jest problem, bo zawsze jednak jakieś tam poparcie Konfederacji to będzie zabierało. Więc ogólnie Konfederacja ma bardzo ciężki czas. Tak się kończy, jak źle ci pójdzie w wyborach, tak ogólnie, że twoja partia się trochę chwieje, Konfederacja się mocno chwieje. Zobaczymy, jak się z tego wyratują. Ale przechodząc do drugiej sprawy rozpadowej, o której pewnie mniej z was słyszało w ogóle, kwestia y, suwerennej Polski, bo suwerenna Polska zrobiła osiemnaście mandatów, czyli w ogóle tyle co w zeszłej kadencji. No i suwerenna Polska ma teraz trochę taki vibe w stylu: Hmm, a może my byśmy zrobili swój własny klub poselski i może my byśmy w sumie z tym PiSem już nie współpracowali tak od razu. No oczywiście pewnie będziemy dalej z nimi współpracować jakoś tam, wiecie, bliżej dalej, ale no stworzymy się osobnym organizmem. Czyli de facto oznaczałoby to w jakiejś formie rozpad Zjednoczonej Prawicy, którą znamy i kochamy wszyscy. I doszłoby do jakiegoś tam podziału tej koalicji. I to jest bardzo ciekawe, no bo wiadomo, że suwerenna Polska mogłaby wtedy atakować bardziej prawicowy elektorat, PiS miałby znowu problem, no bo miałby, wiecie, kogoś po swojej prawej, tym razem może nie Konfederacji, ale miał po swojej prawej w Sejmie dosyć, no gdzieś tam zauważalną siłę, jaką jest Solidarna Polska, suwerenna Polska. Suwerenna Polska. Cała ta idea jest taka, że oni się po pierwsze mogą chcieć odłączyć dlatego, że Morawiecki miał być szefem klubu, aczkolwiek już się pojawiają informacje, że on nie będzie, że będzie nim Błaszczak, czyli były, obecny, obecny, ale za chwilę były minister obrony narodowej. No więc jakby trochę nie rozumiem, czemu to miałby być powód. Wydaje mi się na koniec dnia, że to jest po prostu kwestia tego, że Ziobro ma takie, a nie inne ambicje i będzie chciał się ewentualnie odłączyć. Dla nas to jest dosyć wiarygodne i dosyć racjonalne, że on to zrobi. Więc spodziewalibyśmy się tego, że to jest możliwe. Bo właśnie to jest w ogóle taka jeszcze szybko rzecz, którą wrzucimy. Że wszyscy zastanawiają się nad tym, jak bardzo opozycja będzie miała ciężko rządzić, jak bardzo będą pokłóceni wewnętrznie. Co jest prawdą. W sensie dla jasności, sami to mówimy, to jest prawda. Ale rzadko zastanawiamy się nad tym, jak bardzo PiS będzie podzielony wewnętrznie. Wiecie, ta partia właśnie przegrała wybory. Wpływy Jarosława Kaczyńskiego słabną, no tak zawsze działa, jak przegrasz wybory. Andrzej Duda tutaj ciągnie w swoją stronę, Ziobro będzie ciągnął w swoją stronę. W PiSie jest masa frakcji, która też może być wkurzona i niezadowolona z wyniku wyborów, więc inna sprawa jest taka, że jeśli opozycja odpowiednio długo przetrwa na tym rządzie, to może się skończyć tak, że w ogóle PiS się rozpadnie. W sensie, wiecie, nie tak, że się rozpadnie całkowicie i znikną, tylko bardziej rozpadną się na dwa, trzy ugrupowania, które dalej będą w Sejmie, bo nikt im mandatów nie zabierze, ale jednak, że sama formacja może nie przetrwać w tej formie, w której jest. I takie odejście suwerennej Polski na początku mogło być zwiastunem czegoś takiego. A to byłoby bardzo ciekawe. Jak wiele rzeczy, które dzieją się obecnie w polskiej polityce, więc jeśli chcecie być z nimi na bieżąco, stawcie lajka, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieli nasze filmy, nasz Instagram, news na bieżąco, nasze inne filmy serdecznie polecamy, a my serdecznie dziękujemy naszym patronom i zachęcamy do zerknięcia w naszego Patronite'a. Staramy się dla was. Cześć!